Jeśli wciąż nie możesz schudnąć, jeśli szybko chudniesz, a twoja waga szybko wraca, albo schudłaś, ale wskazówka twojej wagi skacze jak szalona i nie potrafi się zdecydować, to wiedz, że dotyczy to wielu kobiet, które się do mnie zgłaszają. Jeśli tak jak one, tak i ty chcesz wiedzieć, jak przerwać to błędne koło odchudzania i niezadowolenia, słuchaj mnie uważnie, a zdradzę ci cztery sekrety boskiej sylwetki. Sekrety, które sprawią, że raz na zawsze rozprawisz się z tym problemem i nauczysz się, jak pielęgnować osiągnięte rezultaty i już na zawsze cieszyć się atrakcyjnym ciałem i dobrym samopoczuciem. Jeśli masz dość zastanawiania się, co zrobiłaś nie tak, że utracone kilogramy szybko wracały, albo dość szukania nowych diet i sposobów na sylwetkę, jeśli zaraz po odchudzaniu rzucałaś się na jedzenie, rezygnowałaś z ćwiczeń, a kilogramy sukcesywnie wracały, a ty niepostrzeżenie nie mogłaś się zmieścić w ulubione dżinsy i nie wiesz, co zrobiłaś nie tak? Jeśli nie możesz patrzeć w swoje odbicie w lustrze po wyjściu spod prysznica, albo jak twój facet lub mąż pożera wzrokiem szczuplejsze kobiety, jeśli nie możesz patrzeć na to, jak najlepsze lata twojego życia przeciekają ci przez palce, a ty dalej czujesz się jak słoń i w dodatku nie masz motywacji, aby coś z tym zrobić, jeśli czujesz stres i niesamowity wstyd w sytuacji intymnej ze swoim mężczyzną i nie potrafisz się do końca rozluźnić i sprawić, by wam obojgu było dobrze, jeśli przez swój wygląd czujesz się brzydka i bezwartościowa, nie realizujesz w swoim życiu zawodowym i osobistym tego, co byś chciała i czujesz się pusta i niespełniona. Jeśli jesteś zmęczona, niezadowolona, sfrustrowana i masz poczucie winy i czujesz wstyd, wiesz, że twój wygląd wpływa na niemal wszystkie aspekty twojego życia. W tym nagraniu opowiem Ci, jakie jest sekretne paliwo efektów sylwetki, którą osiągniesz z łatwością w ciągu najbliższych trzech miesięcy od teraz. Poczujesz się piękną, wartościową i spełnioną kobietą, królową życia. Dodam też jeszcze coś bardzo, bardzo ważnego. Powiem to, o czym nie mówią Ci wszyscy eksperci od odchudzania z telewizji czy z internetu i dlaczego. Nasłuchałaś się już nie jednej super rady o odchudzaniu z internetu, u cioci na imieninach lub fit celebrytów. Nie wszystko działa dla wszystkich. Każdy jest inny, każdy ma, każdy ma inny organizm, ma swój indywidualny klucz. To dlatego większość planów jest nieskuteczna, bo jest niedopasowana indywidualnie do Ciebie i potrzeb Twojego organizmu, Twojego typu sylwetki, Twojego typu metabolizmu, czy nawet celu, jaki chcesz osiągnąć. Sekrety boskiego ciała, które Ci pokażę, sprawią, że poczujesz pragnienie, by działać nad swoją formą i kondycją i sprawią, że poczujesz w sobie potężną moc sprawczą, że jesteś w stanie osiągnąć cel, który pragniesz i tym razem zapanować nad swoim ciałem. To Twoja ostatnia deska ratunku.
Twój mężczyzna już nigdy nie obejrzy się za inną. Będzie błagał, byś była tylko jego, a twoje koleżanki i znajomi spłoną z zazdrości. Zyskasz maksymalną pewność siebie i już nic nie stanie ci na drodze do wymarzonego życia. Staniesz się kimś lepszym. Poczujesz się wartościową kobietą sukcesu, taką jaką zawsze chciałaś być, bo ta sfera przestanie cię blokować. Poczujesz, że jesteś w stanie osiągnąć niemal wszystko. To, o czym ci powiem, spowoduje, że zyskasz boską sylwetkę raz na zawsze, krok po kroku, dzięki odpowiednim technikom. Będziesz się czuć świetnie, a twoja waga już nigdy nie będzie się wahać. Musisz być pewna, że chcesz tak niesamowitych efektów. Zanim jednak podzielę się z tobą czterema sekretami boskiego ciała, chcę zaznaczyć trzy rzeczy. Po pierwsze, to wideo niczego nie sprzedaje. Na końcu nie znajdziesz mojej oferty D V D, książki czy kursu. Chcę dać Ci prosty drogowskaz do zmiany sylwetki w jednym kawałku. Bez sensu jest rozdrabniać to na wpisy na bloga przez dziesięć lat, bo potem Ty musisz się domyślić, co robić, w jakiej kolejności i czy to na pewno zadziała. Taka zabawa w puzzle marnuje Twój cenny czas i energię i nie daje Ci pewności skuteczności działań. Nie chcesz spędzić kolejnych lat robić eksperymentów na swoim ciele, wyrzeczeń, ograniczenia, restrykcji, liczenie kalorii, bo to tylko pogłębia Twoje problemy. Popularne podejście przypomina granie w dietetyczną ruletkę, a to nie sprzyja efektom. Druga rzecz, dlaczego warto mnie wysłuchać. Ja jestem Emilia Werekomska, jestem trenerką zdrowia i ciała. Od ponad piętnastu lat pomagam kobietom w zmianie sylwetki. Sama przeszłam kilka drastycznych diet i odchudzań i nie skończyło się to dla mnie dobrze. Moja pewność siebie i poczucie wartości z każdym wahaniem wagi spadało, więc wiem dokładnie, jak się czujesz w swojej sytuacji. Popełniłam wszystkie możliwe błędy i metodą czarnej skrzynki doszłam w końcu do upragnionego celu, ale wiele czasu mi to zajęło. Teraz jestem inną osobą, pewną siebie, asertywną, znam swoją wartość, nie boję się życia. Tworzę życie na własnych zasadach, ponieważ przeszłam totalną transformację, jestem w stanie skrócić o połowę Twoją drogę, drastycznie zminimalizować ryzyko porażki i przyspieszyć dojście do upragnionego celu. Po całym procesie będziesz nową osobą, w środku i na zewnątrz. Boskie ciało i transformacja sylwetki to moje dwa autorskie projekty. Trzecia rzecz. To wideo jest przeznaczone tylko dla tych kobiet, które chcą zmienić swoją sytuację tu i teraz. Kobiet, które potrzebują kierunku i prowadzenia do celu. Chcą to zrobić świadomie. Wiedzą, że wiedza w głowie niczego nie zmienia, a sama dieta to za mało. I jeśli liczysz, że samo się zrobi, albo szukasz magicznej pigułki, wyłącz to wideo i nie traćmy swojego czasu. A jeśli masz za sobą mnóstwo zrywów i myślałaś już o liposukcji, wiedz, że możesz dojść do celu mniej drastyczną i kosztowną drogą. Ciągłe diety i próby odchudzania bez efektów to najpewniej nie jest twoja wina.
Przeszukałam internet pod kątem tego typu informacji, bo byłam ciekawa, co inni piszą na ten temat. I szybko osiągnęłam poziom frustracji, bo wszędzie natrafiałam na porady autorstwa teoretyków odchudzania, którzy sami nigdy nie mieli takich problemów jak ty czy ja, albo osób, którym przypadkowo udało się schudnąć, niekoniecznie dobrymi sposobami i teraz próbują przekonać innych, że to działa uniwersalnie. Wmawianie ludziom, że potrzebny jest deficyt kaloryczny, że trzeba jeść często i mało, albo żywić się tylko grejpfrutem i jogurtem, albo że trzeba wylewać hektolitry potu na bieżni i biegać. Każdy zachwala swoją dietę jako jedyną słuszną metodę, albo wmawia się kobietom, że upragniona sylwetka wymaga katorżniczych poświęceń. Poza tym te rady są sprzeczne ze sobą i wzajemnie się wykluczają. No nic dziwnego, że ludzie są w tym zagubieni. Osiągnięcie tego, czego pragniesz, nie musi oznaczać porzucenia tego, kim jesteś, a nawet nie powinno. Wiem to, bo poświęciłam wiele lat pracując nad własną sylwetką różnymi metodami. Przeszłam trzy efekty jojo, załamanie metaboliczne, przetrenowałam stu podopiecznych i badałam temat na sobie, aby zgromadzić wszelkie niezbędne informacje, którymi będę się mogła teraz podzielić. Analizowałam to, co najbardziej działa i dlaczego niektórzy nie mają problemów z sylwetką, a inni przez całe życie desperacko się odchudzają. I odkryłam sekretne paliwo dla Twoich efektów. Na jednym ze szkoleń fitness znalazłam specjalistkę od budowania świetnych ciał w wieku pięćdziesięciu lat o niewiarygodnym ciele. Trenowałam pod jej okiem sumiennie i gdyby nie ona, nigdy nie osiągnęłabym ani tej ekspertyzy, ani sylwetki, o której sama tak desperacko marzyłam. To ona tłumaczyła mi zasady kobiecego treningu, treningu, który daje niesamowite rezultaty. I to, co jest naprawdę ważne, kiedy dążymy do swoich celów i jak istotne są hormony i nastawienie. I o wiele bardziej niż popularne metody mówią. Męczyłam ją, dopóki nie złamała swojego tajnego kodeksu i nie opowiedziała mi wszystkiego od A do Z na temat, od czego zależą efekty i jak utrzymać tak atrakcyjne ciało na długie lata. I co naprawdę działa, a co lepiej sobie darować. Dokładnie analizowałam, dlaczego niektórzy utrzymują wagę do końca życia, a inni wpadają w efekt jojo. I dlaczego kobiety wybierają te nieskuteczne techniki i metody, podczas gdy te naprawdę działające są przez nie ignorowane. Notowałam, jak to jest, że ciało spala tłuszcz i jak sprawić, by stało się maszyną do redukcji tłuszczu. Jak sprawić, by spalić tłuszcz z opornych części ciała. Dowiedziałam się o różnicach w treningu siłowym i cardio, o tym, który jest skuteczniejszy i dla kogo, a także jaka jest różnica pomiędzy spaleniem tłuszczu a utratą wagi. Dowiedziałam się też o tym, jak małe zmiany w diecie mogą spowodować ogromną różnicę w Twoich efektach, a o których nigdzie nie piszą, bo to nie jest tak, że każdy musi jeść pięć posiłków co trzy godziny. Mało tego, testowałam to wszystko od razu w praktyce, na sobie i swoich podopiecznych, osiągając fenomenalne rezultaty i tracąc wagę i tłuszcz w oczach. Moi podopieczni tracili po pięć, dziesięć, piętnaście kilogramów i twierdząc, że odchudzanie nigdy nie było dla nich tak proste, bo do tej pory odchudzając się po omacku to była dla nich katorga.
Każdy z moich podopiecznych przeszła tę samą drogę. Mnóstwo wysiłku, diet i sposobów z mizernymi rezultatami. Gdy zaczęły korzystać z tego, czego nauczyłam się w praktyce, wreszcie zaczęły mieć rezultaty. Oto kilka z nich. Oto Maja, która jest przedsiębiorcą, żoną i mamą trójki dzieciaków. Trafiła do mnie po trzech nieudanych próbach odchudzania i współpracach z innymi specjalista- specjalistami. Oto co mi powiedziała. Odchudzałam się wiele razy, za każdym razem szybko waga spadała i również szybko wracała. Współpracowałam też kilka razy z innymi trenerami, ale żaden nie potrafił mi pomóc w pracy z ciałem. Tuż przed czterdziestką postanowiłam, że trzeba to zrobić wreszcie raz, a dobrze i zmienić swoje życie, bo nie jest to kwestia tylko diety i odchudzania. Współpraca była dla mnie ogromnym kombajnem. Ktoś, kto pomoże mi zarówno w diecie, w ruchu i przeprowadzi mnie przez proces pracy z sylwetką. Zaczęłyśmy od przygotowania całego planu, wiedziałam, co będę robić na każdym etapie, nad czym będę pracować i na co muszę zwrócić uwagę. Po pierwszych trzech miesiącach zgubiłam dwanaście centymetrów w pasie i pięćdziesiąt centymetrów we wszystkich obwodach, osiem kilogramów w dwa miesiące, co było efektem połączenia i diety, i treningu. To nie tylko kwestia odchudzania. Emilia dała mi cały sposób na życie, który spowodował, że efekty są dużo szybsze, trwalsze i długofalowe. Dzięki Emilii i jej podejściu, jej energii zaczyna się bardziej chcieć, zwłaszcza jej profesjonalizm, energia i umiejętność motywowania i wyzwalania determinacji. To jest Marta, która chciała oczywiście nabrać kobiecych kształtów i czuć się atrakcyjnie w swoim ciele. Natomiast tak jak wiele kobiet przeszła mnóstwo samodzielnych i nieskutecznych prób na własną rękę, aż przyszła do mnie. Wahałam się, czy współpracować z Emilią, nie byłam pewna, czy to będzie dobra inwestycja. Bałam się, że nie podołam przestrzeganiu diety i ćwiczeniom, że poddam się w przebiegu i odpuszczę. Dziś już wiem, że niepotrzebnie. Cieszę się, że powiedziałam tak. Co dostałam? Oprócz upragnionej sylwetki, ogrom wiedzy, wsparcia i kopa motywacyjnego, bez którego sama nie dałabym rady. Zwiększoną pewność siebie. Czuję się bardziej atrakcyjna, sylwetka wygląda bardziej kobieco, jestem mocniejsza fizycznie i psychicznie. Zyskałam większą pewność siebie, piękne ciało, silny charakter i zaczęłam skuteczniej realizować swoje cele życiowe. To skutek uboczny współpracy z Emilią. Tak, ponieważ można bardzo dużo się nauczyć, dobrze poznać swoje ciało i swoje możliwości fizyczne, jak i psychiczne. Jeśli chcesz wytrenować ciało i charakter, to tylko z Emilią Warekomską. To jest Monika, która również po wielu próbach odchudzania poddała się, myślała, że już wyczerpała wszystkie możliwości zmiany ciała. Rozpoczynając współpracę z Emilią, oczekiwałam więcej informacji dotyczących odchudzania, diety i ćwiczeń, ponieważ od dłuższego czasu chodziłam na zajęcia fitness i próbowałam schudnąć, jednak waga stanęła w miejscu. W dodatku miałam problemy z niedoczynnością tarczycy, więc myślałam, że już nigdy nie schudnę. Poddałam się. Jednak w tym czasie poznałam Emilię i jej podejście oraz metody działania zupełnie zmieniło moje życie i ciało. W końcu po długim czasie zobaczyłam efekty. Zaczęłam zwracać uwagę na technikę wykonywania ćwiczeń i na to, co jem. I nie zdawałam sobie sprawy, jakie błędy popełniam. A myślałam, że dobrze się odżywiam. Poza tym, co jest najlepsze w jej treningach, Emilia motywuje do przekraczania granic, koryguje błędy, daje wycisk, stawia wyzwania, stale podnosi poprzeczkę i nie pozwala się poddać. Osiągnęłam wszystkie swoje cele. Nauczyłam się ćwiczyć, po wielu latach wreszcie schudłam dziesięć kilogramów i przestałam jeść słodycze.
To Julia, która zapragnęła zmiany, gdy przechodziła do innej szkoły i chciała totalnie odmienić swój styl życia, żeby dać się poznać od lepszej strony w nowym środowisku. W przeciągu trzech miesięcy dzięki planowi, który skonstruowała Emilia, schudłam dwanaście kilogramów i straciłam ponad pięćdziesiąt pięć centymetrów w obwodach ciała. A co najważniejsze, rezultaty te utrzymuję do dziś, a minęło już pięć lat od naszej współpracy. To dzięki wskazówkom i wsparciu mentalnemu, przez które przeprowadziła mnie Emilia. A nigdy nie wierzyłam w to, że uda mi się wytrwać albo robić coś systematycznie, bo do tej pory nigdy mi się to nie udawało i myślałam, że wiem już wszystko o zdrowym odżywianiu albo o ruchu. Ta współpraca zmieniła całkowicie i przetransformowała mój sposób myślenia o sobie, swoim ciele i rezultatach, a także inaczej podchodzić do tematu pracy z ciałem. Jestem inną osobą i całkowicie zmieniłam swoje życie. A co najważniejsze, teraz wiem, jak pielęgnować te rezultaty. Warto się przełamać do konsultacji z Emilią, ponieważ tak mocno uświadamia i otwiera oczy, że jest w stanie zmienić podejście do pracy nad sylwetką, dietą i akceptacją siebie i wpłynąć na ludzkie życie. To Patrycja, która mieszka we Włoszech, chciała wrócić do formy sprzed ciąży, efekty przerosły jej oczekiwania. Emilia na podstawie wywiadu ułożyła mi konkretny plan treningowy i żywieniowy pod moje potrzeby, a poza tym najważniejsze było wsparcie mentalne. Muszę przyznać, że pierwsze efekty zauważyłam po około trzech tygodniach, w sumie zrzuciłam dziesięć kilogramów i nie tylko wróciłam do sylwetki sprzed ciąży, a nawet jest ona lepsza, bardziej sprężysta i nie mam tak dużego celulitu. Dzięki jej wskazówkom efekty utrzymują się do dnia dzisiejszego, a minęło już siedem lat od naszej wspólnej pracy nad moją metamorfozą. W końcu trafiłam do kogoś, komu zależy na moich rezultatach. Nie zostałam pozostawiona sama sobie. Emilia mnie wspierała w każdych trudnych momentach, a zmiana sylwetki ma ich wiele. Bardzo jestem zadowolona z naszej współpracy i cieszę się, że to ona zajmowała się moją metamorfozą, więc ze szczerym sercem mogę polecić współpracę z Emilią. To tylko kilka osób z moich współprac, zarówno z Polski, jak i online, z Anglii, Włoch, Niemiec czy Norwegii. I wszystkie mówią zgodnie, że to działa. One wszystkie zgodnie mówią, że nagle stało się jasno, dlaczego wcześniej nie osiągały efektów. Tydzień po tygodniu zobaczyły, gdzie popełniały błędy i zgodnie twierdzą, że bez tych metod nie jest możliwe, by osiągnąć ciało marzeń. Z moich piętnastu lat praktyki trenerskiej stworzyłam instrukcję obsługi Twojego ciała, dotyczącą tak ważnej strefy każdej kobiety. Poczucia, że jesteś piękną kobietą, poczucia, że jesteś wartościową kobietą, wzmocnionej wiary w siebie i swoje możliwości, wysokiej energii życiowej i witalności. Jedna z moich podopiecznych, która odchudzała się ze mną online, napisała mi w mailu: gdybym tylko wiedziała o tych rzeczach i pułapkach, w które wpadałam wcześniej. Już dawno osiągnęłabym i utrzymała sylwetkę marzeń. Nie zmarnowałabym czasu i wiary w siebie, a to jest o wiele łatwiejsze niż sądziłam. Już nie mówiąc, że z łatwością i bez presji straciłam te dziewięć kilogramów w dwa miesiące. Natalia wcześniej miała za sobą wiele prób, wiedzę o odchudzaniu, wszystkie czasopisma z tematyką fitness, wiedzę o wszystkich dietach i zdrowym jedzeniu i zero efektów.
Usuwając wszystkie zakłócenia, eliminując błędne strategie, układając to w prostą strukturę, okazało się, że są w stanie zrealizować swoje marzenia o świetnej sylwetce, angażując się w proces z wiarą we własne siły i pewnością, że tym razem na pewno się uda. Każda kobieta może się cieszyć pięknem swojego ciała. Czuć się wartościowa, bez chowania głowy w piasek, myślenia, że teraz to już nic dobrego mnie nie spotka, już nigdy nie będę wyglądała jak dwudziestolatka, czas leci, jestem skazana na to, by wyglądać źle. Bo jeśli kobieta te wszystkie techniki opanuje, staje się boginią, królową swojego życia. Kiedy nauczysz się i zdobędziesz instrukcję obsługi swojego ciała, zniknie cała niepewność i chwiejność, zniknie cały chaos, a ty poczujesz, jakbyś zdobyła potężną moc. Będziesz w stanie osiągać to wszystko bez poczucia, że to bez sensu albo że to nie działa i tej ciągłej niepewności i chwiejności, czy na pewno robię to dobrze. Wiem, że to brzmi niemal nierealnie, ale to nie jest żadna magiczna tabletka, ani żadna magia. To nauka, to chemia i fizjologia organizmu. Wiedza o typach sylwetek i typach hormonalnych kobiet. Bo twoje ciało, żeby zareagowało na trening czy dietę, musi wejść w odpowiedni tryb. Tryb spalania tłuszczu. A żeby to się stało, ruch i dieta muszą pasować do twojego somatotypu sylwetki. I w zależności, czy jesteś ekto, endo czy mezomorfikiem, zupełnie inny trening i zupełnie inne jedzenie będzie powodowało, że twoje ciało stanie się machiną do spalania niechcianych fałdek na brzuchu, pupie i udach. Posłuchaj, wyobraź sobie, że robimy skan mózgu osoby, która jak się za coś weźmie, to osiąga bez trudu sylwetkę. A to tylko dziesięć procent osób na siłowni, które osiągają swoje cele. Więc jeśli porównamy te wyniki do skanu mózgu osoby, która jest uzależniona od jedzenia, mająca stany depresyjne, nie potrafiąca skutecznie raz na zawsze schudnąć, to zobaczyłabyś ogromną różnicę. Kiedy oszukujesz podczas diety, albo kiedy objadasz się czekoladą na noc, uwalnia się dopamina, substancja odpowiedzialna za przyjemność. Ta fala dopaminy działa motywująco i uzależniająco. I dlatego pragnienie łaknienia czekolady czy lenistwa przed telewizorem motywuje cię o wiele bardziej niż wzięcie się za ćwiczenia albo przygotowanie zdrowych posiłków, albo trzymanie się diety. Nie mówiąc już o mierzeniu się centymetrem albo robieniu zdjęć swojej sylwetce. Dobra, no więc, czy jesteś gotowa na to, by poczuć się świetnie w swojej skórze i czerpać z tego ogromną satysfakcję? Czy jesteś gotowa na to, by poczuć się atrakcyjna, seksowna dla swojego faceta, a twój poziom libido wskoczył z pierwszego poziomu na dziesiąty? Czy jesteś gotowa na to, by twoje życie zmieniło się, abyś poczuła swoją wartość jako kobieta, pewność siebie i poczuła w sobie tę niewyczerpaną moc osiągnięcia każdego celu?
Czy jesteś gotowa osiągnąć spektakularne cele sylwetkowe, bez względu na to, ile chcesz schudnąć? Odkryć sekretne paliwo Twoich efektów, tajną broń, dzięki której poczujesz się piękna. Twój mąż będzie pragnął Ciebie i tylko Ciebie. To broń, której nie mają Twoje koleżanki, to broń, dzięki której staniesz się najlepszą wersją siebie. Jeśli tak, trzeba umiejętnie połączyć te cztery sekretne kroki. Twój typ sylwetki, Twój typ metabolizmu, działanie Twoich hormonów na Twój organizm i wejść w tryb spalania tłuszczu. Tak zbudowany plan da Ci stuprocentową gwarancję efektów. Znika niepewność, nie wiem co robić, nie wiem czy robię to dobrze, czy to przyniesie efekt, bo idziesz precyzyjnie do celu. Życie robi się łatwiejsze. Poznajesz swoje ciało, wiesz kiedy spalasz tłuszcz, poznajesz psychologię odchudzania. Skuteczność takiego planu zależy od szczegółów. Trzeba je dokładnie dopasować do Twojego typu sylwetki i metabolizmu. Od tego zależy powodzenie Twojego przedsięwzięcia. Jak widziałaś, model sprawdził się u moich podopiecznych. Fakty są takie, że każda kobieta to inna sytuacja, inne cele, inny typ sylwetki. Tu nie można układać jednego planu dla wszystkich. Ja nie czułabym się zadowolona, gdyby ko- ktoś korzystając z takiego planu nie osiągnął swoich efektów. Osoby ze mną współpracujące wiedzą, że jestem profesjonalistką w każdym celu i nie odwalam fuszerki. Bardzo indywidualnie podchodzę do tych kwestii. No to właśnie po to, by każda kobieta otrzymała spektakularne efekty. Dlatego nie jestem w stanie pokazać tutaj żadnego przykładowego planu. Potrzebuję wiedzieć nieco więcej o Tobie, Twoich celach i przede wszystkim wiedzieć, jak działają Twoje hormony i jaki jest Twój typ sylwetki. Pytanie więc, czy mogę Ci teraz pomóc? Za to, że poświęciłaś mi swój cenny czas. Teraz podczas prezentacji mogę Ci zaproponować bezpłatną konsultację telefoniczną. Dowiesz się, jak możesz wdrożyć taki plan, konkretnie w Twoim przypadku, aby był maksymalnie skuteczny. Taka konsultacja trwa jakieś trzydzieści pięć minut. Opowiesz mi o swoich marzeniach związanych z Twoim ciałem i stylem życia. Ja stworzę dla Ciebie plan, dzięki niemu osiągniesz spektakularny efekt w ciągu trzech miesięcy. Celem rozmowy jest zbudowanie prostej ścieżki do Twoich celów, Twojej indywidualnej instrukcji obsługi ciała. Być może będziesz potrzebowała nietypowych rozwiązań albo masz unikalne cele. Nie ma z tym problemu. Możliwości technik, narzędzi i metod są tysiące. Od piętnastu lat siedzę w fitnessie, oszczędzę Ci niepotrzebnego wysiłku i na sto procent dojdziesz do celu szybciej, niż gdybyś próbowała kolejny raz sama. I teraz pytanie, ile to wszystko kosztuje? Konsultacje są w stu procentach bezpłatne i niezobowiązujące. Jest tylko mały haczyk. Te konsultacje nie są dla wszystkich, a ja przyjmuję na konsultacje tylko osoby spełniające pewne warunki. Pierwszy. Masz już trzydzieści pięć bądź więcej lat i nie chcesz już się męczyć przypadkowymi dietami, powtórką z rozrywki powrotów wagi. Chcesz mieć trwałe rezultaty. Chcesz przejść od wiedzy w głowie do działania i osiągnąć sensowne efekty. Chcesz realnie zmienić swoje życie.
Jesteś otwarta na nowe rozwiązania, na naukę swojego organizmu, na doskonalenie siebie i samorozwój i wiesz, że nie zrobisz tego z internetowych memów. Masz wysokie standardy i nie chcesz trafić do kogoś przypadkowego, do kolejnego trenera z internetu, który obiecuje gruszki na wierzbie. Chcesz trafić do kogoś, kto ma praktyczne doświadczenie i wie, jak Ci pomóc. Jeśli to się zgadza, kliknij przycisk pod tym wideo, pojawi się strona z moim kalendarzem, wybierzesz odpowiedni termin i czas konsultacji. Po wybraniu terminu, wpisaniu adresu e-mail otrzymasz potwierdzenie konsultacji. Zadzwonię do Ciebie w terminie, który wybierzesz. Bądź gotowa na tę rozmowę, przygotuj sobie coś do pisania, bo warto będzie zanotować sobie najważniejsze wnioski. Ilość miejsc jest naturalnie ograniczona, dlatego zapisz się już teraz, żebyś nie musiała znów czekać kolejnych pięć czy dziesięć lat albo podjąć jeszcze kilka bezsensownych prób. Chyba że chcesz odchudzać się przez całe życie. Twoje cele są możliwe. Jak widziałaś u moich podopiecznych, jednak uprzedzam, bez uporządkowanych działań, konkretnego planu pod Twoje cele i potrzeby Twojego organizmu, najpewniej dalej będziesz krążyć po omacku. Dlatego zachęcam Cię do przełamania się i wzięcia udziału w konsultacji. I jeszcze jedna rzecz. Zastanawiasz się, czemu to wszystko robię nieodpłatnie? Po pierwsze, nie jestem trenerem z przypadku. To moje powołanie. Zajmuję się tym z pasją od piętnastu lat. Po drugie, sama przeszłam tę drogę i chętnie dzielę się doświadczeniem, bo wiem, jak to jest, gdy o czymś bardzo marzysz i wydaje Ci się, że to niemożliwe w Twoim przypadku. Po trzecie, wymiotuję na widok tych wszystkich porad, które nijak mają się do Twoich celów, Twojej sylwetki i nigdy nie zadziałają, a Ty czujesz się po nich jeszcze gorzej. A wiem, jak bardzo Twój wygląd wpływa na Twoją samoocenę, odwagę, wiarę w siebie i pewność siebie. Osoby, które konsultowałam, mówią zgodnie, że dostały dwudziestokrotnie większą klarowność i jasność działań i zrozumiały, jakie błędy popełniały przez wiele, wiele lat. Jeśli to, co powiedziałam, jest warte trzydziestu pięciu minut rozmowy, kliknij przycisk pod tym wideo lub link zawarty w opisie i umów się ze mną na konsultację. To Twoja ostatnia szansa na zadbanie o sylwetkę, bo nie wiem, jak długo będę udostępniać to wideo. Po pierwsze, mój grafik pęk- również pęka w szwach, a ja mam już coraz mniej czasu, by prowadzić takie rozmowy. Moi podopieczni potwierdzają, że byłam ich ostatnią deską ratunku i bez tych strategii zmiana sylwetki byłaby dla nich wręcz niemożliwa i że sami nie daliby rady tego zrobić. Historie ludzi oraz statystyki pokazują, że jeśli nie dokonasz tych zmian teraz, to w najbliższym czasie będzie trudniej i stracisz szansę na osiągnięcie tego, czego pragniesz, a już wiesz, że nie możesz osiągnąć tego dotychczasowymi metodami. Eksperci są zgodni. Osoby o lepszym wyglądzie zarabiają więcej pieniędzy, mają większe szanse na udane małżeństwo, lepszy seks, relacje osobiste i osiągają lepsze sukcesy zawodowe, bo nie izolują się od otoczenia. I jak bardzo tego pragniesz? Ile chcesz jeszcze zwlekać z lepszym życiem?
Daj sobie szansę, kliknij przycisk, aby umówić się na tę przełomową konsultację. Skoro do tej pory nie osiągnęłaś tego, co chciałaś dotychczasowymi sposobami, poszukiwaniami na własną rękę, to zwiększa się prawdopodobieństwo, że być może nigdy nie będziesz w stanie tego osiągnąć. A żeby mieć naprawdę świetne rezultaty na miarę królowej życia, trzeba się za to zabrać. Tak, jak to konkretnie omówiłam. Dlatego umów się już teraz i daj sobie szansę na zmianę. Kliknij przycisk pod tym wideo, umów się na konsultację. Masz do wyboru dwie drogi. Droga numer jeden, czyli robić to, co do tej pory i mieć te same efekty. Szukać rozwiązań z łapanki, marzyć o tym, że przydarzy się cud. Jeśli masz tyle czasu, możesz włożyć tyle wysiłku, energii i pieniędzy, proszę bardzo. Droga numer dwa, nowa ty i twoje nowe życie. Skuteczna i konkretna droga do twoich rezultatów. Kliknij przycisk pod tym wideo, umów się na konsultację. Ja nazywam się Emilia Warakomska. Dziękuję Ci za poświęcony czas.